Cześć wszystkim, Tomek Kostowski, firma Intelligent Studios, partner monday.com w Polsce. Piątek, piąteczek, piątunio, a my dzisiaj w naszym odcinku omówimy sobie bardzo istotny temat, jakim jest zarządzanie dostępami i uprawnieniami do poszczególnych funkcjonalności platformy monday.com. Slajd, który widzicie przed sobą, przedstawia właśnie wszystkie obszary, gdzie dostępy i uprawnienia mają zastosowanie. Są to typy użytkowników, są to obszary robocze, są to tablice w podziale na kolumny i wiersze i są to jeszcze zespoły. Będziemy sobie analizować po kolei każdy element. Rozpoczniemy od typów użytkowników. Mamy cztery typy użytkowników: administrator, członek zespołu, odwiedzający i gość. Administrator, jak sama nazwa wskazuje, jest użytkownikiem, który jest odpowiedzialny za zarządzanie całym kontem monday.com, ale oprócz tego w ramach tego zarządza też uprawnieniami dla pozostałych typów użytkowników. Administrator dodatkowo może również nadawać uprawnienia do integracji monday.com z innymi systemami oraz do eksportu danych na przykład do pliku Excel. W panelu administracyjnym w sekcji uprawnień administrator może dla każdego typu użytkownika, czyli członek zespołu, odwiedzający czy też gość, nadać bardzo szczegółowo uprawnienia do każdej funkcjonalności. Tych funkcjonalności tutaj jest dosyć dużo. Ja teraz nie będę analizował każdej linijki jedna po drugiej. Zwrócę Wam tylko uwagę, że członek zespołu jest typem użytkownika, który ma tak zwany read-write dostęp, czyli może używać w pełni narzędzia, jeżeli chodzi o funkcjonalności. Natomiast użytkownik typu odwiedzający jest użytkownikiem typu read-only, czyli ma dostęp do informacji, ale nie może jakby wykonywać czynności w ramach konta, w ramach poszczególnych tablic. I ostatnim, czwartym użytkownikiem z tych domyślnych, które są standardowo tworzone, jest użytkownik typu gość. Jest to użytkownik z adresem e-mailowym spoza domeny firmy, tak, do której jakby podpięte jest konto monday.com. Użytkownik gość ma ciut więcej uprawnień niż odwiedzający, może dodawać nowe wiersze do tablic, może komentować, może nawiązywać interakcje właśnie w ramach danej tablicy, danego procesu pod monday.com. Warto podkreślić, że dwa pierwsze typy użytkowników, czyli administrator i członek zespołu, są licencjami płatnymi, natomiast użytkownik typu odwiedzający i gość są w większości planów użytkownikami bezpłatnymi. Oprócz tego administrator ma możliwość tworzenia nowych, kustomizowanych typów użytkownika, gdzie na podstawie istniejących ról, czyli członek, odwiedzający, gość, jesteśmy w stanie utworzyć sobie taką rolę i potem tutaj w tym prawym panelu skonfigurować odpowiednie uprawnienia i potem wykorzystać to w sekcji użytkownicy, gdzie tutaj już mamy dokładnie osobę wymienioną z imienia, nazwiska i możemy do niego przypisać konkretną rolę, bądź to z tych czterech domyślnych, bądź też z ról niestandardowych, które zostaną utworzone przez administratora. Kolejnym elementem na liście omawianych uprawnień są uprawnienia do obszarów roboczych. Obszar roboczy to jest taki poziom nadrzędny jakby dostępu do danych przetwarzanych w procesie. Obszary robocze mogą być otwarte lub zamknięte. Kiedy tworzymy nowy obszar roboczy, mamy do wyboru dwie opcje: otwarty obszar i obszar zamknięty. W momencie, kiedy utworzymy sobie właśnie obszar roboczy typu zamknięty, ten dostęp do takiego obszaru roboczego zostanie zawężony i z tego poziomu, kiedy administrator, znaczy nie administrator, tylko właściciel obszaru roboczego będzie zarządzał obszarem roboczym, to po pierwsze będzie mógł dodawać nowych użytkowników, zapraszać do tego obszaru roboczego i jeszcze dodatkowo dodawać ich do grona nie tylko użytkowników, ale właścicieli, czyli ci właściciele jakby będą stawać się administratorami tego obszaru roboczego, a oprócz tego na poziomie obszaru roboczego można również, tak jak w przypadku typów użytkownika, wybrać odpowiednią rolę i przypisać do tej roli poszczególną czynność, tak, poszczególną funkcjonalność poprzez właśnie zaznaczenie, odznaczenie poszczególnego checkboxa.
W materiałach, w linkach zamieszczonych pod nagraniem znajduje się pełna specyfikacja, pełen opis tych właśnie uprawnień, które możemy nadawać i zapraszam do tego, żeby się z tymi materiałami zapoznać. Jeżeli mielibyście pytania, coś byłoby dla Was niejasne, bardzo proszę o bezpośredni kontakt ze mną. Dobrze, jedźmy dalej. Kolejny poziom to są typy tablic oraz uprawnienia dla tych tablic per kolumna i per wiersz. Użytkownik, który tworzy nową tablicę w obszarze roboczym, automatycznie staje się jej właścicielem. I co za tym idzie, tak jak w przypadku obszarów roboczych, <clears throat> może dodawać kolejnych właścicieli tej tablicy, może zapraszać kolejnych użytkowników do tej tablicy po to, żeby wspólnie w ramach danego procesu czy fragmentu procesu opartego o daną tablicę tacy użytkownicy mogli działać. W momencie tworzenia tablicy użytkownik ma możliwość wyboru trzech różnych typów tablic, które znowu wiążą się jakby z poziomem dostępu tych tablic. I mamy tutaj do wyboru trzy rodzaje. Pierwszy to jest tablica główna, do której widoczność będzie dla wszystkich użytkowników, którzy mają dostęp do danego obszaru roboczego. Drugi poziom to jest tablica prywatna, która będzie niewidoczna dla użytkowników, dla wszystkich użytkowników w systemie, poza tymi, którzy zostaną zaproszeni przez właściciela tej tablicy. I trzeci typ tablicy, czy trzeci poziom, to jest tablica typu współdzielona czy udostępniona. Służy ona nam do tego, aby jest ona przewidziana jakby do współpracy z użytkownikami typu gość, czyli użytkownikami spoza naszego konta, spoza domeny jakby naszej firmy. To mogą być freelancerzy, to mogą być podwykonawcy. Tacy użytkownicy typu gość będą w systemie widzieć tylko i wyłącznie te tablice, do których zostali zaproszeni. <clears throat> Typy tablicy można zmieniać w późniejszym czasie. Dokonujemy tego z funkcji z menu ustawienia, zmień typ tablicy i zmiana na współdzielony lub prywatny. Na poziomie samej tablicy rozróżniamy kolejne dwa poziomy nadawania uprawnień. Odnoszą się one do poszczególnych kolumn oraz wierszy. W przypadku kolumn możemy nadać uprawnienia dotyczące widoczności danej kolumny, czyli chowamy ją lub pokazujemy, lub ograniczamy edycję takiej kolejności. W zależności od tego, którą opcję wybierzemy, pojawi nam się dodatkowe okienko, w którym możemy dodać użytkownika, który będzie miał prawo do edytowania takiej kolumny i automatycznie, jeżeli wybierzemy tą funkcję, to obok nazwy danej kolumny pojawi nam się ikonka informująca o tym, że zostały tutaj nałożone ograniczenia. To samo będzie widoczne, jeżeli byśmy ograniczali widok kolumn i wtedy, jeżeli taki widok kolumn będziemy ograniczać, to tutaj obok nazwy kolumny pojawi nam się ikonka przekreślonego oka, ta, która mówi, że też mamy tutaj nadane ograniczenie dotyczące widoku kolumny. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe uprawnienia dotyczące edycji poszczególnych elementów, widoczności tych poszczególnych elementów przez osoby przypisane w kolumnie typu ludzie, możliwość przenoszenia jednych elementów, wierszy z jednej tablicy do drugiej i jeszcze szeregu innych informacji. Do tego służy nam osobno funkcjonalność pod tytułem uprawnienia na poziomie tablicy. I tutaj pojawia nam się nowe okno, w którym możemy ustawić uprawnienia w odniesieniu do tego, do elementów danej tablicy, elementów podrzędnych tej tablicy, do funkcjonalności związanych ogólnych z tą tablicą, do aktualizacji, do kolumn, o których już mówiłem, do grup, które możemy przypisywać do danej tablicy i jeszcze do formularzy, czy też ewentualnie do poszczególnych widoków. I jeżeli chodzi o ten obszar uprawnień, to postaram się w następnym tygodniu przygotować osobne nagranie, ponieważ jest to dosyć złożony temat i myślę, że wymaga oddzielnego nagrania, żeby tylko i wyłącznie skupić się na tym obszarze. Także zapraszam do śledzenia i niedługo pojawi się właśnie nowe nagranie dotyczące uprawnień stricte samej tablicy. Natomiast wracając do tych głównych obszarów, które właśnie dzisiaj omawiamy, nie na tak bardzo szczegółowym poziomie, należy jeszcze wspomnieć o zespołach. Jest to ostatni element właśnie tych uprawnień i Tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że samo tworzenie zespołu nie generuje żadnego rodzaju uprawnienia jakby. Niemniej jednak jest to bardzo przydatna opcja do tego, kiedy my nadajemy uprawnienia do poszczególnych tablic czy obszarów właśnie poprzez przypisanie konkretnej grupy. O co chodzi? W momencie, kiedy utworzymy sobie tak zwany zespół, weźmy na to tutaj taki zespół HR Team, to my możemy dodać do niego pewną liczbę użytkowników, które są w tym zespole i taki zespół, nadając uprawnienia na poziomie tablicy czy obszaru roboczego, możemy dodać jako całość. Wtedy nie musimy dbać o to i nie musimy myśleć o tym, że jakiejś osoby w nadawaniu pewnych uprawnień pominęliśmy. Podsumowując, z jednej strony pozwala nam to na szybszą konfigurację, a z drugiej strony pozwala nam to na kontrolę, tak, którzy użytkownicy mają rzeczywiście dostęp do danego zasobu. Nadawanie dostępów i uprawnień jest naprawdę istotnym elementem tworzenia danego procesu biznesowego w monday.com. Zrozumienie wymaga chwili uwagi, niemniej jednak jest to dosyć prosty temat. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, napiszcie do mnie na adres tomasz.kostowski@intelstudios.com. Postaram Wam się pomóc, umówimy sobie sesję, przejdziemy przez Wasze ustawienia i zobaczymy, co da się zrobić lepiej. Jeżeli Wam się podobało to nagranie, bardzo proszę o polajkowanie. Bardzo też proszę o ewentualnie przesłanie linku do tego nagrania osobom, które potencjalnie byłyby również zainteresowane odsłuchaniem tego nagrania. Dziękuję, pozdrawiam, miłego dnia.